Cześć! Walentynki to taki szczególny dzień w roku, kiedy zakochani wyznają sobie miłość, kiedy chcemy zakomunikować tej drugiej osobie, że coś do niej czujemy, że o niej myślimy, więc obsypujemy się prezentami. Ale nie te prezenty są najważniejsze. Liczy się gest. I właśnie taki gest Wam dzisiaj pokażę. Pamiętacie ten dreszczyk emocji, kiedy otrzymywaliście walentynkę, niespodziankę od nieznajomej albo nieznajomego? Albo jak wasza druga połówka zafundowała Wam zabawę, zagadkę z takich małych geścików? Tym walentynkowym gestem będzie kartka niespodzianka, która jest bardzo łatwa i bardzo szybka do wykonania. A żeby Wam było jeszcze łatwiej i jeszcze szybciej, to specjalnie dla Was przygotowałam szablon, który możecie pobrać i wydrukować. Szablon znajduje się do pobrania na dole w opisie. Dzisiaj przygotowałam dla Was dwie wersje. Jedna wersja jest tak zwana wersja exclusive, czyli używamy do tego lepszego papieru, yy, ozdobnych elementów, sznureczków, paciorków i wszystkiego, czego nam dusza zapragnie. A druga wersja jest to wersja tak zwana szkolna, na szybkiego, gdzie mamy do dyspozycji papier ksero, pisaki, klej bądź taśmę klejącą. I wsio. Więc zaczynamy od wersji exclusive. A jak wersja exclusive, to oczywiście lepszy papier. Ja użyłam bloku technicznego, kolorowego, który ma grubość sto pięćdziesiąt gramów. W pierwszej kolejności musimy nasz szablon wyciąć. Następnie w wyznaczonym miejscu robimy małe nacięcie, które posłuży nam do zamknięcia naszej kopertki. Używam do tego oczywiście ostrego noża. Pamiętajcie o podkładce, żeby sobie nie zniszczyć stołu. Kolejny krok to zagięcie serca według wyznaczonych linii. Pamiętajcie, że jest to gruby papier i nie róbcie tego ręcznie, tylko wykorzystajcie do tego, no, mogą być nożyczki. To jest tak zwana technika bigowania. Bigowanie nożyczkami spowoduje to, że będziemy mieć bardzo ładne i proste zagięcia, a nie pęknięcia papieru. Zabieramy się za składanie naszej kopertki. Wcześniej przygotowałam sobie ozdobną karteczkę, którą przykleję do środka przy pomocy dwustronnej taśmy klejącej i napiszę na niej sekretne życzenia. Poprawka, wyznanie miłości.
Ze względu na to, że ja lubię prostotę, do ozdoby użyję y, różowej i białej włóczki oraz maleńkiego papierowego, wcześniej wyciętego serduszka. A teraz czas na wersję szkolną. Zaczynamy standardowo od wydrukowania szablonu, w tym przypadku na zwykłej kartce ksero. I oczywiście zabieramy się za wycinanie. Teraz czas przyozdobić naszą walentynkę. Wykorzystajcie wszystko, co macie pod ręką. Kredki, mazaki, pisaki, farbki, wszystko, czego dusza Wam zapragnie. Ja postanowiłam, że moja walentynka będzie w kolorowe linie. Po zakończeniu artystycznej części naszą walentynkę musimy jeszcze zagiąć. A w tym przypadku jest to bardzo mięciutki papier, więc możecie to spokojnie zrobić ręcznie. Środkową część zostawiamy na nasz tajemniczy tekst, ale żeby środek nie był nudny, również go przyozdobimy. Ze względu na to, że jest to wersja szkolna, nie bawimy się w wycinanie żadnych dziurek ani innych takich rzeczy podobnych, bo tak naprawdę będąc w szkole nie za bardzo mamy czym to zrobić. Więc proponuję Wam albo sklejcie to zwykłym klejem szkolnym, albo wykorzystajcie po prostu taśmę klejącą. Na upartego to możecie nawet to związać sznurówką. Będzie jeszcze bardziej romantycznie. I tak naprawdę to już wszystko. Więc zabierajcie się do pracy, bawcie się tym, niech Wasza wyobraźnia zacznie działać. Przypominam jeszcze raz, że na dole w opisie możecie pobrać mój szablon. Pamiętajcie również o tym, żeby zasubskrybować, zasubskrybować mój kanał. No i co? I do zobaczenia! Miłych walentynek!